Cześć, dzień dobry, tutaj Iza i Cztery Trymestry. Zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu CIĄŻOWE Superfoods i dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat awokado, które jest masłem bogów. Ten owoc nie rośnie w naszej szerokości geograficznej, ale jako ciekawostkę powiem Wam, że samo drzewo mogłoby rosnąć, tylko po prostu by nie owocowało. Stąd awokado jest sprowadzane z innych części świata, ale ponieważ ma grubą skórkę, to podczas transportu jest absolutnie chronione. Awokado ma mnóstwo właściwości zdrowotnych, ma mnóstwo minerałów, ma właściwości przeciwgrzybicze, przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, dlatego może być takim też fajnym środkiem do spożywania jako profilaktyka różnego rodzaju chorób wirusowych, bakteryjnych, szczególnie w czasie zimy. No i właśnie szczególnie w czasie ciąży, kiedy raczej unikamy sięgania po różnego rodzaju chemiczne środki do walki z przeziębieniami. Awokado zawiera przede wszystkim nienasycone kwasy tłuszczowe i to jest właśnie to, dlaczego awokado powinniśmy spożywać. Może być spożywane przez wszystkich, przez wszystkie pokolenia, począwszy od dzieci, a skończywszy na osobach dorosłych. Zawiera dużo potasu, więc tutaj nasze serce będzie kochało awokado. Zawiera luteinę, czyli będzie to bardzo dobre z kolei dla naszych oczu. I warto też łączyć awokado z różnymi innymi skarbami natury, dlatego że wtedy zachodzi zjawisko synergii, czyli one wzajemnie się uzupełniają, czyli na przykład awokado dobrze jest łączyć z pomidorami, albo awokado dobrze jest łączyć z orzechami. Także zachęcam Was do tego, żeby właśnie w takie różne pary łączyć awokado. Awokado zawiera również glutation i jest to jeden z najsilniej działających przeciwutleniaczy i dlatego choćby z tego powodu warto byłoby awokado spożywać. Awokado jest bardzo dobre dla kobiet w ciąży, dlatego że zawiera naturalny kwas foliowy, czyli folian, czyli tą naturalną formę witaminy B dziewięć, o którą właśnie nam chodzi. Spożywanie syntetycznego kwasu foliowego może blokować produkcję naszego czy przyswajalnię tej naturalnej postaci witaminy B dziewięć, czyli folianu. Stąd awokado dla kobiet w ciąży super się sprawdzi właśnie ze względu na ten naturalny folian, który w sobie zawiera. Awokado również jest stosowane często w kosmetyce, w pielęgnacji skóry, w pielęgnacji włosów. Nawet czysty olej awokado można wykorzystywać do smarowania ciała zamiast jakiegoś innego balsamu do ciała. Także dziewczyny, sięgajcie po awokado. Nie trzeba po awokado sięgać codziennie. Ja też wiem, że bardzo dużo mówi się o takiej bardzo agresywnej uprawie awokado.
w Ameryce Południowej i stąd może też wynikać wiele obaw przed kupowaniem awokado. Dlatego bardzo zachęcam do tego, żeby kupować awokado ekologiczne. Jest ono bez problemu dostępne w popularnych sklepach sieciowych spożywczych i tutaj jakby będziemy miały taką pewność wtedy, że ta uprawa nie jest taka agresywna dla planety, nie jest agresywna dla ziemi, że ziemia odpoczywa wtedy, kiedy trzeba, że ziemia nie jest sztucznie nawożona, więc ponieważ właśnie nie spożywamy awokado aż tak bardzo często, to warto sięgać, zapłacić troszeczkę więcej za to, żeby właśnie kupić to awokado ekologiczne. Więc będziecie miały wtedy pewność, że nie dość, że pomagacie sobie, to jeszcze też pomagacie planecie. Awokado ma bardzo dużo kalorii właśnie ze względu na to, że zawiera wiele tłuszczów, czyli jedno małe awokado ma około czterysta kilokalorii. Ale nie chodzi o to, żeby zjeść codziennie całe awokado. Można dodawać sobie na przykład ćwiartkę awokado do sałatki co drugi dzień, czy jeżeli bardzo lubicie, to nawet codziennie, albo zrobić pastę z awokado, popularne guacamole i po prostu co, czy codziennie, czy raz na kilka dni zjadać sobie kanapkę z taką pastą. Także tutaj możliwości jest wiele. Ważne jest, żeby awokado włączyć do swojej diety i właśnie ze względu na te nienasycone kwasy tłuszczowe. Także zachęcam Was, jedzcie, sięgajcie po awokado i do zobaczenia w kolejnym odcinku o ciążowych superfoods. Pa, pa!